Hej, witam wszystkich na moim kanale. Zdrapiemy sobie dzisiaj dwie zdrapeczki. Giga Życie i Brylantowe siedem. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od brylantowego siedem. Szóstka, ósemka. Gdzie ta siódemka? Dziewiątka, piątka, dziewiątka, dwójka. Jest! Mamy brylant. Mnożymy razy trzy. A dzisiaj nasz szczęśliwy dzień. I ósemka. Zapię sobie na końcu. Jeszcze przejdziemy do Giga Życie od razu. I zobaczymy. czterdzieści osiem. No i szukamy. dziesięć, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć. No wszystko obok, a gdzie nasze czterdzieści osiem? Mhm. zero pięć, zero trzy, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt osiem, kurczę, mamy czterdzieści osiem, zero osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, cholera jasna. Gdzie nasza liczba? trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, siedemnaście, czternaście, jeszcze pięć szans. pięćdziesiąt siedem, cholera, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery, szesnaście i giga życie. Zobaczymy, co jeszcze. czterdzieści dwa. Mamy gdzieś czterdzieści dwa? Niestety nie. czterdzieści trzy. Też chyba nie. Niestety nie. Jeszcze dwie szanse. trzydzieści osiem. Mm, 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 mm. Też nie. I ostatnia nasza szansa. zero dziewięć. Czyli mamy zero dziewięć, zero osiem, dziesiątka. Mm, mm. Niestety w tej zdrapce się nie udało. Zobaczmy teraz, ile mamy pod naszym brylantem. Mam nadzieję, że więcej niż pięć złotych. <laughs> I uwaga, uwaga. Hmm, pięć złotych, czyli wygraliśmy piętnaście złotych. Na dzisiaj to już wszystko. Na dwadzieścia pięć złotych wydane wygraliśmy piętnaście, więc jesteśmy dziesięć do tyłu, nie ma źle. Jutro wstawię nowy odcinek i również Was serdecznie zapraszam. Na razie.